Pytam ze względu na Milagros, do której się zaleca kuzynek tego ślepego. Naprawdę? Tylko nikomu, ani słowa. Wiesz, jaka jest Milagros, nie chciałaby plotek. Nie wtrącam się w cudze sprawy. Bardzo słusznie. Może wybierzemy się gdzieś razem? Nie. Muszę nakarmić pchełkę. Co takiego ma on, czego nie mam ja? Chorym dzieciom. Szczegóły w gazecie telewizji Polsat. Bardzo się cieszymy, że do nas przyszłaś Że Ransel cię zaangażował i to na długo Będę dawała show Wspaniale, że z nami jesteś Moja wnuczka też się ucieszy, bo wprost uwielbia cię Jak ma na imię? Paloma gdzie jest? Pobawię się z nią. Nie ma jej tu. Załamała się, bo marzyła o występach na trapezie. Jednak Ransel nie przyjął jej do pracy w cyrku. Biedactwo. Luisie. Bardzo za tobą tęsknię. Czy ty za mną również? Preciosa. Palomo, bardzo za tobą tęsknię. Czy ty za mną również? Pewnie jesteś teraz z Walerią. Nie pamiętasz mnie już. Pewnie jesteś teraz z Alwarem. Nie pamiętasz mnie już. Tak właśnie było z moją wnuczką. Bieda. Przetrafiła się jej awaria zawieszenia. Na jej miejscu wykorzystałabym tę ułomność, żeby poruszać się bardziej sexy. Podoba się panu? Jej awaria została usunięta. Moja wnuczka już normalnie chodzi. Wiem. Chciałabym jej pogratulować. Czego? Tego, że przestała kuleć. Oczywiście rozumiem. Bardzo się ucieszy z poznania ciebie, ponieważ jest twoją wielbicielką. Sodko, pora do pracy, idziemy. Do pracy? Nie teraz, kiedy indziej. Publiczność nie może czekać. Jestem zajęta, rozmawiam. Do roboty. Bardzo się cieszę. Do roboty. Nie chce mi się. A trabajar. A trabajar. A trabajar. A travahar. A występie zapozna mnie pan z palomą? Oczywiście, A cię do, niej. do roboty. Poprosiłam Artura, żeby przekazał coś Simonowi, ale nie pokazuje się od tego czasu. Coś się stało? Z Simonem jest niedobrze, tak? Nie chciałem się o tym mówić. Stan Simona jest ciężki. Nie odzyskał przytomności. Nie wiadomo, czy w ogóle ją odzyska. Nie mów tak. Istnieje groźba, że do końca życia będzie przypominał roślinę. Nie. No, Simon, No! Telefon z barrio który mi do niepaci. Do niepaci zdała mi ten telefon. Chociaż zapomniałeś o mnie w ramionach żony, ja zawsze będę Cię kochała. Do zidro. Dzień dobry, Palomo. Biegnij do apteki. Co a dzwoni Luis Fernando Santander. Nie stój tak, pośpiesz się. Jakiś Luis Fernando Santander chce z tobą rozmawiać. Luis Fernando? Właśnie mówię. Luis Fernando Santander. Nic z tego, pchałko. Nie mogę odebrać. Prędzej! Nie mogę, Don Izidro. Proszę mu przekazać, że nie chciałam odebrać i żeby nie dzwonił więcej. Jak chcesz. Nie wygłupiaj się. Luis Fernando ożenił się i powinien zrozumieć, że z nami koniec. Przykro mi, młodzieńcze. Co się stało? Paloma nie chce odebrać. Prosi, żeby pan więcej nie dzwonił. Rozumiem. Dziękuję. Zapomnij o mnie. Ja o tobie już zapominam. Mówiła prawdę. Już mnie zapomina. Luis Fernando pomyśli pewnie, że o nim zapomniałam. Tak się nigdy nie stanie. Zawsze będzie w moim sercu i w mojej duszy. Lepiej niech myśli, że go nie kocham. Jest nam bardzo przykro z powodu wypadku Twojej córki, Enriqueto. Akurat w dniu ślubu Walerii takie nieszczęście. Alma zbuntowała się pod wpływem tego klauna. Bądź spokojny, Oskarze. Już nic jej nie łączy z tym łobuzem. Natychmiast po wyjściu ze szpitala zostanie twoją żoną. Wspania. Za pozwoleniem. Nasza córka jakby na nowo się narodziła. Z twojej winy otarła się o śmierć. Z mojej winy? Tak. Chciała się zmusić do małżeństwa. I zamiast oprzytomnieć, trwasz w tym absurdalnym uporze. Nie wtrącaj się Roberto. Tak będzie lepiej. Kochany Oskarek. Skarb mamusi, mój rozkoszny chłopczyk. Gdzie chciałbyś spędzić miesiąc miodowy z Almą? To Alma. to Alma. Nie możesz wstawać. Nie odzyskałaś pełni sił. Nie obchodzi mnie to. Simon mnie potrzebuje. Chcę go zobaczyć. Uspokój się. Nie wiesz, co mówisz. Co się dzieje, Alvaro? Powiedziałem jej, że Simon nie odzyskał przytomności. Córeczko. Spokojnie. Boże drogi, żeby tak szaleć za jakimś klaunem. Dosyć. Przestań histeryzować. Mamo, Alma jest moją pacjentką. Nie prowokuj mnie, żebym cię stąd wyrzucił. To groźne dla jej życia, rozumiesz? Spokojnie, córeczko. Chcę umrzeć. Nie mów tak, dziecko. Jeżeli Simon umrze, ja też chcę. Wszystko będzie dobrze, zobaczysz. Bardzo Cię kocham, Luisie. Cześć, Milagros. Cześć, Iskierko. Czemu płaczesz? Przez ukochanego? Bardzo mi go brak. Jednak muszę się z tym pogodzić. Ożenił się, więc nigdy nie będziemy razem. Nie mamy szczęścia w miłości. Myślałam, że poznałam milionera, a okazał się takim samym biedakiem jak ja. Orlando strasznie mi się podoba, ale nie mogę pokochać takiego golca. W domu, w którym pracuję, mieszka jakiś Orlando. To kuzyn tego niewidomego Leonela. Tak wiem. Nie mów im, że się znamy. Nie wspominaj o mnie rodzinie Delacroix. Jak się czujesz, Alejandro? Dobrze. Miałem szczęście. Dziękuję panu. Nic się nie dzieje bez przyczyny. Lubisz grać w piłkę? Bardzo. Przez dwa tygodnie masz ją z głowy. Dziękuję. Jestem bardzo wdzięczna wspaniałemu cyrkowi marzeń za przyjęcie. Dyrektor ma głowę na karku. Gdyby nie ja, pies z kulawą nogą nie zajrzałby do jego budy. O co chodzi? Jak ty się wyrażasz? Tak jak ty się zachowujesz, grubianinie. Sam zacząłeś. Desztasz mnie na oczach widu. Już ja ci dam. Oklaski. Po występie zabiorę psotkę do palony. Bardzo się ucieszy, przepada za nie. Czy nadal przeżywa ślub swojego ukochanego? Tak, jest przygnębiona. Gdzie ty się podziewasz? Chciałem sprawdzić, co z nogą tego chłopca. Oczywiście. Wykorzystałeś moją drzemkę, żeby się ulotnić. Nie oszukasz mnie. Wymykasz się, żeby rozmyślać o tej fałszywej palomie. Znowu? Ciągle masz do mnie jakieś pretensje. Wybacz, kochanie. Moja zazdrość bierze się z miłości. Chodźmy na górę. Chcę, żebyś mnie pocałował. Chcę się poczuć Twoja. Nie gniewaj się. Boli mnie głowa. Wezmę tabletkę. Ciekawe, czy dziadkowi udał się występ. Iskierko, mam dla ciebie niespodziankę. Niespodziankę? Jaką? Masz gościa. Zamknij oczy. Kto to? Ktoś naprawdę niezwykły. Nie otwieraj. Już? Czekaj. Cześć, Paloma. Sotka, tak się cieszę, że Cię poznałam. Jestem Twoją wielbicielką. Dziękuję, miło mi. To pchełka. Ta pchła bardzo przypomina małpę. Jest małpą i wabi się pchełka. Dziadek tyle mi o tobie opowiadał, że postanowiłam się poznać. Francel zaangażował psotkę na wiele występów. Moje gratulacje. Dziękuję. Zabawna ta pchełka. Można? Dobrze, że tu nie mieszkam, bo oprócz pchełki mielibyście pluskiewkę. Dzięki temu środkowi alma będzie spała aż do rana. Narobiła mi wstydu przed Czatą i Oskarem. Nie przejmuj się nimi, tylko córką. Zachowałaś się nieodpowiedzialnie. Po prostu Enriqueta nadal chce wydać almę za niego. Milcz, Roberto. Nigdy ci się nie sprzeciwiłem, mamo. Rządzisz nami. Pierwszy raz oświadczam, że nie zgadzam się na podobną niedorzeczność. Nie pozwolę na ślub siostry z Oskarem. Jeśli będzie trzeba, wyprowadzimy się. Jutro odwiedzę Leonela. Będzie musiał mnie przyjąć. Głupi Orlando pewnie nastawia go przeciw mnie. Nie szkodzi. Będę czy później... Leonel będzie znów mój. Powiedz wreszcie, co kombinujesz. Uważajcie. Wiem, jak się dobrać do pałacu rodziny de la Riva. To ci milionerzy. Junior parę lat temu stracił wzrok. Śliska sprawa. To nie nasz teren. Lepiej w to nie wchodzić. Masz cykora? Nie zapominaj, że ja tu urządzę. Co chcesz stamtąd wynieść? To, co znajdziemy: biżuterię, srebra, porcelany, dolary. Pomysł jest nawet niezły. Tylko ktoś nas musi tam wpuścić. Czy chcesz się włamać? Paloma została przyjęta do opieki nad ślepym, więc ułatwi nam robotę. Nawet o tym nie wiedzą. Wchodzicie? W porządku. Cześć, Pirulo. Sotka pyta, jak się miewasz, śliczny aniołku? Znasz mnie? Wiesz jak się nazywam? Chililina Chililina Jedne dzieci nazywają mnie Chililiną Inne Niną, A inne głupią smarkulą Dziękuję za ten wspaniały prezent Palomo Ja też mam dla ciebie prezent Kasetę z moimi piosenkami Zaśpiewać ci? Włącz proszę. Oto piosenka dla ślicznego chłopca. Włącz to o diabełku. Ten śliczny chłopiec to pirulo. I wygląda mi na diabełka. Co u Patrycja? Ciężko pracuje. Odkąd Pirulo zamieszka u nas, układa się między nami. Czekamy na zatwierdzenie adopcji. A co u Ciebie? Udało Ci się zapomnieć o doktorze Santanderze? Zadzwonił z Oaxaki. Spędza tam miesiąc miodowy. Nie podeszłam do telefonu. Niedobrze. Czuję się trochę samolubnie. Jestem taka szczęśliwa, a drogie mi osoby cierpią. Najbardziej żal mi Doni Pacis, jej biedny Simon. Co się dzieje z Pacis i Simonem? Nie wiesz? Simon i jego dziewczyna postanowili uciec i mieli wypadek. Ledwo wyszli z niego całą. Kawa i kanapka, zjedz proszę. Nie, córeczko. Przyniosłam ci też świeżą odzież. Nie jestem głodna. Napiję się kawy. Połóż tę kanapkę. Wiesz co, mamo? Co takiego? Ta lalunia podjudziła Ransela, żeby mnie zwolnił z cyrku. Okazuje się, że to taki samokrotnik jak jego ojciec. Ale nie martw się. Znajdziesz inne zajęcie. Ciociu z iskierko. Widzisz, co spotkało mojego Simona? Dlaczego nic mi nie powiedziałaś, Claudio? Twój dziadek nas o to poprosił. Miał rację, dziecko. Nie chcieliśmy cię martwić. Potrzebowałaś spokoju po operacji. Biedny Simon. Tak bym chciała, żeby z tego wyszedł. Żeby wrócił na arenę rozweselać dzieci. Nie wiadomo, czy tak się stanie. Jestem zrozpaczona. Moje dziecko nie odzyskuje przytomności. Możliwe, że tak już zostanie. Widzę ślub, ale nie z Orlandem. Wyjdziesz za jakiegoś bogacza. Naprawdę? Tak. Ma wielki majątek, pieniądze, samochody, pozycje. Jednak jest nieszczęśliwy. Blisko was widzę palomę. Co ona ma do rzeczy? Nie wiem. Co się łączy z twoim przyszłym mężem? Wasze ścieżki się krzyżują. Ten człowiek nie widzi. Stracił wzrok. Tak. Karty nie kłamią. Pokochasz niewidomego. Niewidomy? Kuzyn Orlanda, Leonel, stracił wzrok. To spadkobierca fortuny rodu de la Riva. Coś go łączy z tobą i Palomą. Ta kaleka tylko zawadza. Ten milioner ma być mój. Wyłącznie mój. Nie płacz, bo serce mi się kraje. Nie mogę się powstrzymać. Możliwe, że Simon już nie odzyska przytomności. Nie chce mi się żyć. Nie mów tak. Jesteś nam potrzebna. A i Milagros nie przejmują się stanem brata. Tacy już są. Nie załamuj się, mamo. Uproszę najświętszą panienkę z Guadalupe, żeby uratowała Simona. Obiecałam jej, że jeżeli wyzdrowieje, pójdę na klęczkach do bazyliki. Nie płacz, proszę, bo mnie też cisną się łzy do oczu. Co z Almą? Jest w lepszym stanie, ale nie wolno nam jej odwiedzać. Jej wredna matka nas do niej nie dopuszcza. Alma była dla mnie taka dobra, kiedy u nich mieszkałam. Pójdę do niej. Lepiej nie. Ta jej niedobra matka, jakiej tam? Enriqueta. Wierzy, przepędzi cię tak samo jak mnie. Zaryzykuję. Muszę się zobaczyć z przyjaciółką. Zaraz wracam. Bądź od. historia uroczej palomy od.